Witajcie, witajcie. Tak więc ciekawa opcja. Ciekawa opcja w krypto to jest właśnie gambling, czyli po prostu hazard. E, dlaczego? Ponieważ hazard w wielu krajach jest nielegalny, online hazard online często jest też e, w niektórych krajach wyłączany i tak dalej, filtrowany, a na w krypto hazard jest jak najbardziej ciekawą opcją. Em, Tutaj polecamy, zobaczcie sobie na Twitterze konto A R N D X T podkreślnik X O. Em, Ten pan nawet mówi, czy tam pani, nawet mówi, że Binance zrobił raport odnośnie hazardu albo protokołów hazardowych na swojej stronie e, z badaniami, z researchem. Oczywiście najważniejszy tutaj jest token, który ma trzysta milionów już market cap, jest to chyba Rollbit, z tego co wiem. E, Co ciekawe, Rollbit wolumen prawdopodobnie robi, jeśli nie taki sam, to możliwe, że nawet większy wolumen podobny do Uniswapa. Więc to nie są żarty. Rollbit, tak jest, token R L B. E, My tak bardzo nie skupialiśmy się na tym, na tej gałęzi. E, Jedyny token, jaki macie dzięki nam, albo macie, albo z-, z-, słyszeliście od nas, e, to jest token, e, Bets. To jest Betfair, Bets, czekaj, zaraz sprawdzimy. Um, token o nazwie Bets, to było co? Bets. Betswirl, do jego. Betswirl. Betswirl macie, ponieważ znaleźliśmy go, że robi dużo, dużo zysków ten token. E, robił porządne zyski i wyceniany był, e, bardzo, bardzo nisko. Bodajże w milionie wtedy był wyceniany, już nie pamiętam. Mm, Oni teraz wrzucili nowy token, więc się nie przejmujcie, tam widzieliście może kiedyś, że spadł ten token dziewięćdziesiąt procent, ale oni po prostu, e, zrzucili nowy token, a stary token jest już nieważny. Także ci, co mieli stary token, otrzymali automatycznie nowy token, także o, tu zresztą macie informację, że Betswirl token się zmienił na żółto na górze. E, ale powróćmy do, do tego tweeta. E, no i tutaj on wymienia parę takich fajnych, e, protokolików, które możecie sobie sprawdzić. Rollbit jest liderem. Bardzo stary, jeśli najstarszy token to jest Fan Token. Hmm. Decentral Games. Decentral Games też ma jakieś tam zarobki, zawsze się tam pojawiał nam, jeśli pamiętacie, jak szperaliśmy, można zobaczyć.
Hmm. I tu mamy teraz coś nowego. Coś nowego, co nie słyszeli. trzydzieści milionów market cap, jakieś Sanko Game Corp. Hmm, warto na pewno zerknąć. Tails. Tails. To coś z greckiego boga. Hmm, ciekawe. Fajna nazwa. dwadzieścia jeden market cap. Też można zobaczyć. To tu widzę z wideo są fajne integracje. trzy i osiem miliona to jakiś microcap. Ox co co? Winner Protocol. Winner Protocol jest też, rzucał się w oczy dość często na Twitterze. Ciekawe, czy będzie nasz B E C. Nie ma. No i tu macie konta, które warto śledzić, warto śledzić w Twitterze, ponieważ oni wrzucają fajne rzeczy. Dzięki nim możecie znaleźć nowe narratywy, dzięki nim możecie znaleźć instrukcje, jak zarobić airdropy. Dzięki ludziom na Twitterze naprawdę możecie być wcześniej w bardzo wielu nie tylko projektach, ale też narratywach, czy tam narracjach. Także polecam Twittera mieć, czy tam X, teraz to się nazywa, na platformie X mieć konto. No bo tam, tam znajdziecie największe alfa i naj, jak najwcześniej. Również Twitter jest takim miejscem, gdzie no, ludzie z krypto teraz siedzą praktycznie cały czas dwadzieścia cztery na siedem. Nie ma naszego Betswirl, to ciekawe, szkoda, myślałem, że będzie. W ogóle dzisiaj rynek wyskoczył w górę, pewnie dlatego, że kupiłem sobie puts w razie czego na, sierp-, na wrzesień. Fajnie by było, jakby nie było tego spadku we wrześniu, że jakbyśmy no, od teraz powoli szli do góry i akcje w dół, a krypto w górę, no to by miało sens. I to była fajna opcja. O ile dwa tysiące dwudziesty czwarty może być takim rokiem potężnej akcji, Bitcoin może się podwoić, a może nawet potroić w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to o tyle ten rok nie jest pewny, czy będzie jakiś tam spadek jeszcze, czy po prostu będziemy, utrzymamy się w tych cenach, a czy może troszkę w-, też wzrośniemy. No to nie jest, nie jest, nie jest pewne, ale wiemy wszyscy, że dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty to już będą te lata niesamowitych ruchów. E, także teraz no, polecamy Wam przede wszystkim, e, jeżeli powiedzmy macie już swoje portfolio, zająć się airdropami. Jakie airdropy? No najważniejszy, według mnie najważniejsze dwa airdropy to jest Layer Zero, więc na Twitterze szukamy sobie instrukcji, co robić z Layer Zero i oczywiście Z K Sync.
Jak już będziecie mieli te dwa opanowane, powiedzmy na dziesięciu portfelach, starajcie się nie robić transakcji pomiędzy swoimi portfelami, jeżeli staracie się o airdrop, bo mogą wyłączyć wasze portfele i dać wam tylko jeden. Powiedzmy z dziesięciu portfeli robicie sobie te, te używacie tych, tych protokołów na tych, na tych właśnie, na Layer zero i na Z K Sync, to te dwa macie za, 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 załatwione. To następnym jakim protokołem i airdropem, który możecie otrzymać, jest Linea. Linea jest to Layer dwa stworzony przez ConsenSys, więc na pewno, na pewno będzie ciekawy. Kolejnym ciekawym Layer dwa jest oczywiście Base. Base stworzony przez Coinbase, który jest budowany na stacku Optimism. Czyli te cztery to są takie no, no-brainer, czyli takie po prostu no, musicie to zrobić, no bo rynek byka się zbliża, nie macie pieniędzy, to co innego do cholerki jasnej robicie? Jeśli nie staracie się o darmowe pieniądze, to mogą być zrzuty nawet dziesięć tysięcy dolarów. dziesięć tysięcy dolarów zrzut przed rynkiem byka może się stać stu tysiącami dolarów. Za to, że posiedzisz co drugi, trzeci dzień i poklikasz na jakieś protokołyki, na jakieś aplikacje. Jeżeli nawet tego nie potraficie zrobić i nie chcecie zrobić, to nic wam w życiu nie pomoże. Bo to już jest chyba szczyt lenistwa. Wiem, wiem, nikt nie ma czasu, nie wiem, wiem, zawsze jesteście. Ludzie są zbyt zajęci życiem, żeby zarabiać pieniądze. O to chodzi. E, no więc mamy Layer zero, Z K Sync, Linea i Base. Jedne z głównych. E, jest jeszcze Scroll, e, jest oczywiście jeszcze, jeszcze jeden, który zapomniałem, syn coś tam. Musicie zobaczyć sobie na poprzednie filmy. Bodajże miesiąc temu mówiliśmy o nim. No jest kilka takich, zresztą przejrzycie, przejrzycie Twitter, to znajdziecie. No ale te cztery są najważniejsze. Te cztery to są takie potężne, potężne e, protokoły, które no, będą miały, będą miały wolumen. E, oczywiście no, nie można, nigdy nie wiemy, kiedy zrzucą te tokeny, ale wiemy, że Layer zero Z K Sync zrzucą te tokeny, więc po prostu trzeba robić swoje i poczekać, pewnie w jakimś momencie w rynku byka nam to zrzucą, a wtedy to naprawdę będzie niezły rzut pieniędzy. No i, no i tyle. I cieszymy się, bawimy się już długo, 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 już, już czekamy ponad półtora roku na ten rynek byka. Tyle przecierpieliśmy, że te, tak nam się nic nie chce robić w tym, ale jeśli wyciśniemy ostatnie soki i zaczniemy coś robić teraz, E, i będziemy aktywni, to naprawdę to się opłaci, naprawdę zwróci się to nam dziesięcio, jeśli nie stukrotnie. I powtarzamy Wam, bądźcie głośni odnośnie krypto, jak tu zarabiać, jak tutaj być aktywnym, e, swoim znajomym opowiadajcie, rodzinie, bliskim, e, kolegom, pokażcie im, że coś takiego istnieje. E, Również no, chcemy z naszej strony, żebyście klikali lajki na naszych filmach, komentowali, żebyśmy oczywiście się tutaj rozwijali i mogli Wam przekazywać wiedzę coraz to szerszej społeczności. Jak wiecie, TikToka nam wyłączyli, więc musieliśmy od nowa włączyć, także tam nic już nie ma, ale na YouTubie cały czas działamy tak jak zawsze. I, i tyle. Życzymy szczęścia. Rynek byka już jest tak blisko. Teraz nawet PayPal stablecoina stworzył, także już chyba wszyscy są w krypto. Jedyne, czego nie ma, to jeszcze ruchu cen. Ale ruch cen przyjdzie. To można, to mogę Wam gwarantować. Pozdro.